Kolejne zastosowanie tarczy SD3 to jest tutaj ten fragment w felgach. Papierem ciężko dojść, bo to jest powierzchnia taka wklęsła i no papierem ani z tej, ani z tej strony nie można tego zrobić. I tutaj tarcza SD3. Zobaczcie, jak działa. Praktycznie można to już szlifować, można też spróbować troszeczkę jednak tym papierem sobie wyrównać, ale ta największa robota, to czego nie da rady zrobić papierem, tutaj jest zrobione właśnie tarczą SD3, która tutaj jak najbardziej wszędzie się układa i daje sobie radę tutaj z tymi obłościami takimi, czy nawet tutaj jest wklęśnięcie papierem, też tutaj za Chiny. Tego się nie da zrobić, ale tarcza tam ładnie wchodzi i potrafi to wyszlifować. Tarcza SD3 od LUHMI.